Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. SUPERLIGA to temat, którym żyliśmy przez okrągłe 2 dni. Temat jednak jest cały czas emocjonujący i żywy, a w sekcji komentarzy pod ostatnim odcinkiem, gdzie przesymulowaliśmy cały sezon Superligi, zostawiliście jednogłośną opinię.
Tak, chcemy zobaczyć karierę Superligi.
Superligi. Ale tak, moi drodzy, jest to kariera Superligi. Będzie to bardzo krótka, dynamiczna seria, w której będziemy robić astronomiczne mecze, astronomiczne transfery wykraczające poza wszelkie ramy jakiegokolwiek zdrowego rozsądku. Ale taka właśnie będzie SUPERLIGA! Ale nie, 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 nie będzie to seria Chelsea. Dość już tej Chelsea. Tak jak wam wcześniej zapowiadałem, chciałbym zrobić tę karierę totalnie losowo, a w tym oczywiście pomoże mi Koło Fortuny! W symulacji tamtej Superligi umieściliśmy 15 zespołów, bo o tych 15 zespołach się mówiło, ale najmniejsza liga, jaka jest dostępna w FIFA, żeby podmienić dane drużyny, ma 16 zespołów. Postanowiłem zatem dorzucić jedną drużynę, ale tego też nie chciałem robić samodzielnie, więc udaliśmy się na mojego fanpage'a, gdzie zadałem wam pytanie. Czysto hipotetycznie zakładając, że w skład Superligi wchodziłyby następujące zespoły: Manchester, Chelsea, Tottenham, Tutu, Tutu, Barcelona, Atletico Madryt, dodatkowo dołączyłyby do nich Bayern, Lipsk i Porto, to jaki jeszcze jeden zespół na 100% dołączyłby do projektu Superligi, jeżeli taki w rzeczywistości by wystartował? Poprosiłem was o zostawianie komentarzy z sugerowanymi zespołami i najbardziej lajkowanym okazał się być komentarz pana Michała. PSG, nie oszukujmy się, Superliga byłaby ligą bogaczy, zatem taki klub jak Paris Saint-Germain nie mógłby przegapić takiej okazji na łatwą kasę. I ja jak najbardziej się z tym zgadzam, zatem 16. zespołem, który dołączy do naszej superligowej karuzeli, będzie Paris Saint-Germain. Dokładnie na tym kole fortuny mamy aż 24 pola, no a drużyn mamy 16. Dlatego też znajdujemy się na stronie random.org, gdzie wpisałem wszystkie 16 zespołów, które będzie brało udział w Superlidze, a dodatkowo na te 8 brakujących miejsc wpisałem myślniki jako odpowiedniki po prostu pustych miejsc. Wtedy byśmy musieli zakręcić kołem fortuny raz jeszcze, więc w tym momencie klikam Randomized i pokazuje nam listę, jak te zespoły zostały ustawione. Numer pierwszy to Inter, tutaj dwójka to Real, pusty los to piątka, siódemka, ósemka, jedenastka. Maszyna losująca już jest ustawiona, czas zatem zakręcić kołem fortuny i zobaczymy, który numer nam wyjdzie, tak więc szóstka! A szóstką jest RB Lipsk, tak więc, moi drodzy, dokładnie drużyną RB Lipska będziemy grali karierę w Superlidze. Kurde, panie, takich losowań to w UEFA nie urządzali. Ostatecznie padło na Ligę Szwedzką, gdzie mamy 16 zespołów i jak widzicie, podmieniłem wszystkie szwedzkie drużyny na ekipy, które faktycznie miały się składać na Superligę. I teraz czas wybrać, oczywiście jeszcze raz tylko przelecę, pokażę wam, że są wszystkie te zespoły oczywiście z dorzuconym PSG, a my oczywiście wybieramy sobie RB Lipsk, ale spokojnie. Tutaj będą gigantyczne wzmocnienia, jeżeli chodzi o budżety transferowe. Ten bogaty inwestor to dać 100, 200, a dobra, pół miliarda, co się będziemy walić. Wybierając Ligę Szwedzką nie miałem do końca pojęcia, że tak wygląda jej... Wybierając Ligę Szwedzką do końca nie miałem pojęcia, że tak wygląda jej terminarz, że na samym początku jest tutaj rozgrywane coś w rodzaju pucharu, a dopiero w kwietniu startuje liga sama w sobie i tutaj mamy rozgrywane mecze ligowe. Dopiero kolejne okno transferowe jest w lipcu, my faktycznie zaczynamy w styczniu, więc jest totalnie, totalnie ciekawie, bo sama liga kończy się w grudniu. Tak więc prezentuje się jedenastka RB Lipska. Będziemy musieli sobie jakoś poradzić z tym dzikim terminarzem Ligi Szwedzkiej. No mam nadzieję, że mi wybaczycie. Totalnie nie wiedziałem, co tutaj się dzieje i niestety problem jest taki, że zakładając daną karierę w lidze nie jestem w stanie wybrać sobie ligi i wiedzieć, jak faktycznie wygląda jej układ, jak wyglądają jej rozgrywki, mniejsza z tym. Patrząc na skład RB Lipska, momentalnie wysuwają się na pierwszy plan braki zawodników po prostu, których musimy tutaj kupić. To jest absolutnie jakiś skrzydłowy, zależnie czy to lewy czy prawy i jakiś napadzior. A pamiętajmy, że gramy w Superlidze. Tutaj będzie chciał przyjść absolutnie każdy zawodnik z zespołów, które w tej Superlidze ostatecznie nie są. Więc możemy zdecydowanie popuścić wodze fantazji. Patrzcie tylko, oni dobrze wiedzą, kogo ja potrzebuję. No Kylian Mbappe, ściągnięcie jego może być naprawdę jakimś cudem, ale Gabriel Jesus ewentualnie się wydaje być prawdopodobnym. Tak samo tutaj mamy Ousmana Dembele. Mamy kilka ciekawych propozycji, ale mam pewien plan. Jaki? Kurna sprytny, już wam pokazuję. Mianowicie, jest pewien piłkarz, który niekoniecznie znajduje się w samej nie Bundeslidze. W Bundeslidze to się znajduje, ale nie znajduje się w Superlidze, ale znajduje się w Borussii Dortmund i chciałby uciec z tej Borussii Dortmund. Jest to oczywiście 19-letni Erling Haaland. Myślę, że zmiana klubu Borussii Dortmund na któryś z zespołów Superligi to jest absolutnie coś realnego. A jeżeli zgłosimy się po tego piłkarza w pierwszej kolejności, to my ten transfer robimy od razu. Moi drodzy, czy są jakiekolwiek realne szanse na to, żeby ten piłkarz w rzeczywistości dołączył do RB Lipska? Nie. Ale my odpinamy wrotki. Tak jak wrotki zostały odpięte przy samym pomyśle powstania Superligi, tak my teraz je odpinamy, ściągając Erlinga Haalanda. Ja nawet się nie będę cackał. 122 miliony wartości mamy zaoferować między 150 a 224. Dobra, gitara, mamy pół miliarda w budżecie transferowym. Fantastycznie, oczywiście pomyślni włodarze Superligi z chęcią tutaj nas jakoś wspomogą, więc zaoferujmy kwotę za tego piłkarza i rzućmy sobie za niego 160, co wy powiecie na 160? Proszę bardzo, 160 milionów. Oni podali ostateczną ocenę. O nie! Podali ostateczną ocenę, to wiecie co? Chociaż to zaokrąglimy, zróbmy z tego 200. Ja wystawiłem rękę, to jest legendarna ręka Tomasza Kopawryja, tutaj gdzieś jest gen Gdzieś się zakręcił plemnik Tomasza Kopawryja i teraz ta ręka jest wyciągnięta i ja czekam tylko i wyłącznie na zgodę. I moi drodzy, przedstawiciel klubu Borussia Dortmund się zgodził. Zatem czas podpisać Erlinga Haalanda. Siema, siema, kurwa, witam. Kluczowy piłkarz dla pana Haalanda, jak najbardziej wszystko się zgadza. Nie no chłopie, 72 tysiące tygodniówki, przecież to jest absolutny skandal. Dajemy ci gościu 5 lat. Ile wy chcecie płacy? Zajebiście, zgadzamy się. Erling Haaland, zapraszam serdecznie. Mamy pierwszy transfer sfinalizowany, moi drodzy. Popatrzcie tylko na tego zadowolonego piłkarza. No chłop jest po prostu w niebo wzięty. Ja nie mogę się doczekać pierwszych wywiadów, pierwszych występów tego piłkarza u nas. RB Lipsk sfinalizował już pierwszy transfer. Totalnie wszystkich powaliło, jeżeli chodzi o tę Superligę. To się zgadza, to się absolutnie zgadza. RB Lipsk, mamy Erlinga Haalanda, 200 milionów. I przechodzi do naszego zespołu. Z Haalandem wygląda to już nieco lepiej, to czas wydać kolejne jakieś 200 baniek na jakiegoś skrzydłowego. Udaliśmy się do globalnej sieci transferowej, wysłaliśmy do tych najciekawszych lig, w których zostali zawodnicy w tych pozostałych, oprócz oczywiście Superligi, chociaż w samej Superlidze też mamy skauta. Nasze wytyczne to skrzydłowy albo prawy pomocnik, członek podstawowej jedenastki. Mogę w sumie dorzucić tutaj jeszcze jedną wytyczną z lewym pomocnikiem, ewentualnie żeby nam wyszukało też na tę drugą stronę. Dajmy oczywiście klasę światową, członka podstawowej jedenastki i czekamy na efekty. Kilka dni z kalendarza upłynęło i tym samym mamy pełne, gotowe raporty, jeżeli chodzi o zawodników. W sumie tylko z kilku lig do nas dotarły, chociażby z ligi Superligi. Tutaj mamy naprawdę kilku fantastycznej, klasowej światy piłkarzy, ale takie transfery wewnątrz superligowe, no ciekawe, czy takie by faktycznie doszły do skutku. Myślę, że na pewno też, ale ja najchętniej skusiłbym jakiegoś piłkarza, który faktycznie został poza tą Superligą, jest wykluczony z niej, jak chociażby tutaj mamy takich piłkarzy jak Hirving Lozano i to są jakieś konkrety. Mikel Oyarzabal, 84 punkty overalla, kosmiczna klauzula odstępnego, co prawda to prawda, ale wiemy, że to nie jest dla nas absolutnie żaden problem. Mamy też tutaj Floriana Thauvin. I Thauvin też się wydaje być ciekawą opcją, na pewno nieco tańszą. Z drugiej strony, czy chcemy się ograniczać jakiegoś w sprawach finansowych, jeżeli chodzi o tańsze transfery? Nie wydaje mi się. Zaczynają się też rozmowy w drugą stronę. Tottenham chce od nas kupić Williego Orbana, ale za takie małe pieniądze nie no, szanowny Tottenhamie. Wy macie pieniążki jak wszystkie kluby w Superlidze. I wiem, że na pewno was stać na Williego Orbana. Ja natomiast wytypowałem takie oto cztery propozycje. Lorenzo Insigne wydaje się być najlepszą opcją na tu i teraz, niemniej Napoli za wszelką cenę go nie sprzeda. Mikel Oyarzabal to z kolei astronomiczna kwota, chociaż jeżeli udałoby się nam ugrać za niego te około 80, może nawet mniej niż 100 milionów. Kolejną naprawdę fajną ofertą jest Jack Grealish z Aston Villa. Spróbujmy zatem kupić i jednego, i drugiego. Ten piłkarz ma zapisaną klauzulę. Nie, zacznijmy rozmowę z klubem i spróbujmy faktycznie urwać za niego około tych 80 milionów. Tak więc zaoferujmy kwotę za piłkarza, rzućmy za niego te 80 baniek, zobaczymy, jak na to zareaguje. Targowanie się o 5 milionów przy tych kwotach jest <laughs> Śmieszne, ale moi drodzy, mamy 95 milionów za Mikela Oyarzabala, spróbujmy zatem ugrać ewentualny transfer Jacka Grealisha i podejmijmy tutaj decyzję. Jack Grealish, wydaje mi się, że to jest też piłkarz, który zdecydowanie chciałby dołączyć. No wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, jak opuści Aston Villa do jakiegoś lepszego klubu, raczej w Anglii, a kto wie, może w Superlidze, dlaczego by nie? 73, dobrze, zróbmy 70 baniek i będzie elegancko i patrzcie, jak okrągło to będzie wyglądać od razu. 70 to tak ładnie, mogę wam nawet dorzucić ewentualnie ten procent od sprzedaży, dokładnie taki sam procent od sprzedaży, jaki był u Mikela Oyarzabala. I co wy na to? Przykro mi, ale podaliśmy ostateczną ocenę. No dobrze, mi nie jest przykro, bo pieniędzy to my mamy nielimitowany worek. Auto pędzi, samo zmienia biegi, plecak pełen cashu, aż po brzegi, więc moi drodzy, mamy teraz opcję Jacka Grealisha i Mikela Oyarzabala. A z drugiej strony może wezmę dwóch? No i wziąłem obu. No i nie powiem, po tych trzech transferach Erlinga Haalanda, Oyarzabala i Grealisha wygląda to zdecydowanie lepiej na moment tu i teraz. Ja wiem, że to wygląda, jakby dziecko się bawiło na rynku transferowym, ale tak jak mówiłem wcześniej, powtórzę to raz jeszcze. Tutaj odpinamy wrotki. Totalnie, one są już dawno odpięte, teraz lecimy na rakiecie po prostu do przodu. A Willy Orban jak najbardziej może pójść do ligowego rywala. To by oznaczało, że może kolejną pozycją, którą teoretycznie powinniśmy wzmocnić, będzie środek obrony, chociaż patrząc na naszych środkowych obrońców, to nawet bez tego Orbana tu jest naprawdę, naprawdę nieźle. Jak widać, nie tylko nas powaliło do reszty, Pierre-Emerick przechodzi za 80 milionów do FC Barcelony, a Antonio Rudiger do AS Monaco, a my mamy ofertę kupna Mukiele. Ale za takie małe pieniądze, chociaż nie, tutaj nam chcą dać Rafinie w rozliczeniu, ale raczej nie chciałbym sprzedawać tutaj, nie, no nie, środkowych pomocników to u nas pod dostatkiem, więc odrzucamy tę ofertę, absolutnie nie jestem tym zainteresowany. Po zakończeniu okna transferowego wylądowaliśmy prosto w ligowych rozgrywkach, moi drodzy. Wszystko wygląda następująco i teraz będzie się działo, będzie totalny żar. Na dobry początek, na inaugurację Superligi trafił się nam względnie łatwy przeciwnik, chociaż dobrze wiemy, że w tej Superlidze jeszcze po tych transferach tutaj absolutnie nikt nie będzie łatwy. RB Lipsk tuż za rogiem, jak wygląda... To w sumie nie RB Lipsk, tylko Inter tutaj chyba powinien być. Mamy bardzo mocną drużynę. Co prawda to prawda, wydaliśmy ponad 300 milionów na transferów, więc przydałoby się jakby pokazać jakość. Panie Haaland, panie Oyarzabal, panie Grealish, bierzemy się do roboty. Inter Mediolan, ich nie można lekceważyć, absolutnie. Wszyscy dobrze wiemy, że w tej symulacji Inter zaliczył fatalny początek, ale jak to później wyglądało, jak ten zespół się totalnie odmienił, no to już jest druga sprawa. Jeżeli chodzi o nasz skład, ja dam mu zagrać w takiej formie, w jakiej on obecnie jest. Nie wiem, dlaczego Sabitzer ma aż tak nisko tę swoją ocenę. Czas na nasz pierwszy wyjazd padło na San Siro, gdzie będziemy oczywiście rywalizować z Interem Mediolan. Ich skład wygląda następująco: Handanović, Bastoni, Skriniar, De Vrij, Brozović, Hakimi, Vidal, Eriksen, Young, Lautaro Martinez i oczywiście Romelu Lukaku. Oni grają w tych czarnych strojach, to są czarne kropeczki, my natomiast to jesteśmy oczywiście te kropeczki Delikatnie niebiesko-błękitne. I u nas skład wygląda następująco. Gulaszci, dalej Mukiele, Klosterman, Upamecano, o Jezus Maria, ale strzał. Angelino, Laimer, Grealish, Sabitzer, Oyarzabal, Nkunku i Erling Haaland. Dlaczego do diaska Grealish ma opaskę kapitańską, mimo iż miał ją Sabitzer, totalnie nie rozumiem. Ale zobaczymy, jak teraz się spisze nasz zespół. Z tego co widzę, to już mamy pierwszą akcję na skrzydle z numerem 11 Grealish, ale to nie do końca wyszło, chociaż teraz Mikel Oyarzabal to jest też strata piłki. Nkunku zagrywa do Haalanda, Haaland strzał i w 20 minucie wysuwamy się na prowadzenie w tym pojedynku. Fantastyczna asysta Nkunku do Erlinga Haalanda, a ten nie dał żadnych szans Handanowiczowi. Prowadzimy 1-0. Bardzo długo przy piłce utrzymują się zawodnicy Interu Mediolan, chociaż teraz może będziemy mieli pierwszy groźny strzał Romelu Lukaku, próba jeszcze obrotu z piłką, Lautaro Martinez też chciał strzelać, ale na całe szczęście Upamecano popisał się dobrą interwencją. Jeden strzał w naszym wykonaniu, jedna kontra, na dobrą sprawę Inter cały czas na nas siedzi, ale siedzi, siedzi i nic z tego więcej nie wychodzi. My na spokojnie kontrolujemy grę, mimo iż to nie my najczęściej się utrzymujemy przy futbolówce, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać drugie 45 minut, bo te początki były naprawdę, naprawdę obiecujące. Grealish z piłką na skrzydle, zejście do środka, przepiękna klepka i Mikel Oyarzabal tym razem wpisuje się na listę strzelców. Fantastyczna dwójkowa akcja w wykonaniu naszego zespołu. Myślę, że nawet jestem w stanie ewentualnie zorganizować tutaj już jakieś zmiany. Zastanawiam się nawet, kogo mógłbym tutaj wpuścić. Myślę, że na pewno któregoś z obrońców, żeby też załapał jakieś minuty, żeby też tutaj jakoś podciągnął swoją formę. Myślę, że Kevin Campbell też może się pojawić w miejsce Laimera, mimo iż ma tutaj straszną taką formę zniżkową, gdy mu damy prawego środkowego pomocnika, wszystko już wygląda w porządku. Dodatkowo Dominik Szoboszlai może się pojawić w miejsce Nkunku. No i gdy mamy już te wszystkie transfery za sobą, poczekamy, aż piłka wyjdzie na aut, a wtedy będziemy mogli na spokojnie przesymulować do końca, chyba że coś się jeszcze odmieni, chyba że się poczułem zbyt pewnie, ale popatrzcie na to, kolejny przechwyt piłki, po raz kolejny ruszamy, Oyarzabal troszeczkę daleko wypuścił Angelino, ale Erling Haaland, zagranie na przedpole i zdobywa bramkę kto? Nkunku, który od razu po tym, gdy strzelił bramkę, zszedł na ławkę rezerwowych. Moi drodzy, dokładnie takim rezultatem zakończy się ten mecz, czy jednak nie? Nie, jednak nie. Nie utrzymaliśmy czystego konta, 89 minuta i Inter zdobywa gola na 1-3, ale mimo wszystko, inaugurując Superligę, mamy 3 punkty. Z tego co patrzę po pozostałych wynikach, to chyba tylko Barcelona powiększyła rezultat, który nam udało się osiągnąć. Nikt nie utrzymał czystego konta, no nie dziwota, w takiej lidze, gdzie grają takie nazwiska, to wcale nie jest nic łatwego. No ale Barcelona zdewastowała Milan aż 4-1 i to na wyjeździe, co daje mi oczywiście fotel lidera, a pozostałe wyniki macie oczywiście tutaj po prawej stronie. My przechodzimy do kolejnej kolejki. W kolejnym starciu padło na Manchester United i powiem wam, że nie wygląda to za dobrze. Manchester United owszem przegrał swój pierwszy mecz, ale teraz mogą być na nas zdecydowanie rozwścieczeni.
I wydaje mi się, że mogą wykorzystać właśnie tę piłkarską złość. Ja nie rozumiem do końca, dlaczego mamy tak złą ocenę w przypadku Angelino i Laimera. I jeden, i drugi mają problemy ze skupieniem, ale jeżeli chodzi o Laimera, to to jest absolutnie katastrofalne skupienie, więc jego będę musiał zmienić. Musi się tutaj pojawić Campbell, no bo to jest niedopuszczalne, żeby zawodnik tak rozkojarzony wychodził na ten mecz. Chociaż nie wiem dlaczego. Cały skład jest totalnie rozkojarzony. A powinniśmy być super zmotywowani i gramy pierwszy mecz u siebie. Po pierwszym spotkaniu wygraliśmy, było super fantastycznie i cudownie. Teraz podejmujemy Manchester United i spójrzmy na skład Manchester United, a tutaj Romero na bramce, aż spojrzałem od razu, czy jest David De Gea, czy on gdzieś nie odszedł, ale nie, jest Romero na bramce i jest David De Gea też na ławce rezerwowych, więc z jakiegoś powodu to właśnie argentyński golkiper broni od pierwszej minuty. Dalej na prawej obronie Aaron Wan-Bissaka, w środku pola Maguire i Lindelof i Shaw, a nam strzela bramkę Bruno Fernandes już w 8 minucie. W środku pola McTominay, Van de Beek, Greenwood, Rashford, Bruno Fernandes i Antony Martial. Wygląda to niedobrze, moi drodzy, bo zaczęliśmy to naprawdę, naprawdę nerwowo. Pierwsza akcja i Manchester United nas bardzo łatwo rozklepał. Ale teraz w końcu ruszamy z kontratakiem. Oyarzabal do Grealisha, jeszcze jest podłączony Campbell, ale ta piłka gdzieś się zapodziała totalnie. Nie wiem, co to była za akcja, chociaż czekajcie, znowu Grealish, Erling Haaland, jest jeszcze Oyarzabal, ten nasz tercet ofensywny, ten nasz ofensywny tercet transferowy daje radę, tylko gdyby jeszcze panowie zdobyli w ogóle piłkę i oddali strzał. Potężny Manchester United w naszym polu karnym, ale na całe szczęście jakieś tam karkołomne interwencje Angelino się opłaciły. Mamy przechwyt tej piłki przez Klostermana i czy ruszymy w końcu z jakimś skutecznym kontratakiem? Mikel Oyarzabal, zagranie piłki na skrzydło, na które zszedł Nkunku, ale brakuje więcej piłkarzy. Mogło być dośrodkowanie na Haalanda, ale mam wrażenie, że w symulacji nigdy w życiu oni nie dośrodkują tej piłki na głowę. Może teraz Haaland? Nie, Haaland wyczyszczony przez Maguire'a i po 45 minutach to niestety Manchester United prowadzi 1-0 po swoim jedynym strzale do tej pory. My niby stwarzaliśmy sobie okazję, ale na dobrą sprawę nawet ani razu nie zagroziliśmy Romero strzałem, więc jak my mamy modlić się o jakikolwiek lepszy rezultat, jeżeli ani razu piłki nie kopnęliśmy w światło bramki? Nkunku, ty masz jakieś problemy z oceną ogólną. Nie wiem, czy w takim razie nie powinienem ciebie zmienić i wpuścić w twoje miejsce być może... Aha, czekajcie, tu się dosyć mocno pozmieniało. Może w końcu Erling Haaland oddaliśmy pierwszy strzał, coś niesamowitego, 58 minuta i to był nasz pierwszy strzał na bramkę przeciwnika. Owszem, niecelny, ale spokojnie cieszmy się z małych rzeczy, bo może teraz jednak uda się oddać strzał Sabitzerowi. No nie, moi drodzy, fatalna jest też ocena Oyarzabala. Jak widzicie, na boisku pojawił się Dani Olmo w miejsce Nkunku, ale chyba zaraz będę musiał jeszcze sięgnąć, bo Dominika Szoboszlaja. Co się stało? Przecież tu prawie samobój padł i to tak spektakularny, że głowa mała. Moi drodzy, tak, faktycznie to zrobimy. W miejsce Oyarzabala musimy wpuścić nowego zawodnika. No nikt się nie może tutaj czuć nietykalny. Nawet ci zawodnicy, którzy przyszli do nas za potężne pieniądze, chociaż mamy sporą różnicę względem overalla na ławce rezerwowych, ale może serce Szoboszlaja pokaże, że faktycznie nie tylko pieniążki, ale jednak ten romantyczny futbol, pierdololo i tak dalej, co teraz jest cały czas grane wszędzie, Jednak będzie miało rację też i w Superlidze. Chociaż no nie wygląda. Paul Pogba, Jezus Maria, jak on się zabawił, ale obronił jednak Peter Gulácsi. Fantastycznie, chociaż Pogba wleciał w naszą obronę, jak rozgrzany nóż prosto w masło. 80. minuta na zegarze, mamy dobry przechwyt i to jest szansa na tę bramkę, która da nam chociaż tutaj rezultat remisowy. Zagranie do środka, Erling Haaland, czy on zejdzie, czy on strzeli, czy on cokolwiek zrobi, piłki latają, nie wiadomo kto ma uderzyć ją. I nikt jej koniec końców nie uderzył. Wychodzi z kontratakiem Manchester United i zaraz jest opcja, że to oni podwyższą tutaj ewentualnie rezultat. Chociaż walczą jeszcze o piłkę nasi zawodnicy, ale tak czy siak to Anthony Martial, 88 minuta, jest już w narożniku, zagranie w pole karne, będzie strzał, przejęcie tej piłki, to jest ta ostatnia akcja w tym meczu. Ruszamy, Erling Haaland, teraz albo nigdy, tylko panowie w 100% albo nic, nie cofajcie tej piłki. Sędzia Kalosz. Jeśli mam być szczery, naprawdę dobre zmiany dał i Szoboszlai, i Olmo. Druga połowa wyglądała naprawdę, naprawdę nieźle. Mam wrażenie, że gdyby nie przerwano nam tego ostatniego ataku, to ewentualnie moglibyśmy zobaczyć nawet jakąś strzeloną bramkę, ale tak się nie stało. A czy tak się stanie, o tym przekonamy się już w kolejnym odcinku z Superligi, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten się wam podobał. Dosyć dziwny, eksperymentalny. Ja wiem, tu naprawdę działy się mega dziwne rzeczy, ale mam nadzieję, że sam pomysł jako tako się wam podoba. Pamiętajcie, tutaj odpinamy totalnie wrotki, pędzimy na tej napędzanej petrodolarami rakiecie po mistrzostwo. I pamiętajcie o tym. I żegnam się z wami ja, czyli oczywiście n3jxiom. Dzięki piękne za ten odcinek. Jeszcze wam tylko pokażę wyniki z tej drugiej kolejki, gdzie Juventus na przykład rozgromił Porto 4-1, a pozostałe rezultaty jakie były, sami widzicie. No i żegnam się, na razie i pa pa. Cześć!